Do władzy! Ale ja nie chcę! Dość, Cii, mój ty malutki, jesteś bardzo znużony. Śpi już, mały kowu, dzikie ślepka stól. I niech przyśni ci się kto, wielki kowu król. Dobranoc, słodki książę. Od jutra zacznie się ciężka praca. Ja ofiara okrucieństwa, precz wygnana, niczym śmieć. Klucz ci wskażę do zwycięstwa i nauczę zemstę nieść. Musisz silny być i zręczny, groźny i bezwzględny też. Mówi mi mój ryk wewnętrzny, żeś ty bestia, a nie zwierz. Nadchodzi kres, niech Simba drży! Na nic błagania, na nic łzy! O słodka zemsto to mi graj! Luli, luli Choć wybaczać ponoć ładnie, Mnie wciąż parzy dawny jad. Simby ród niech zgnije na dnie I niech przepadnie po nim ślad. Tyran paszczę ma zębatą, w sam raz, żeby ziemię gryźć. Krew popłynie strugą wartką, dla mnie bomba, choćby dziś. Strach, ból i zemsta wiodą prym. Symfonia śmierci gniewu, chym. To dla mych uszu istny raj. Luli, luli, laj. Skaza zmarł, lecz zira nadal trwa pilnuje by ten szkrab. Poznał, jak smakuje zemsta z jego własnych kłopi Stulka prawe śledzia, yy, znaczy słodkie oczka zmruż. więc że nim obejrzysz się, królem będziesz już! Niech za grzbę będą błysną kły! Niech Kobudziki wyda ry! Zniewagę pomści! Znak nam daj! Słyszę już wiwaty! Komu jesteś, jesteś naj! Przyjdzie czas zapłaty! Gdy ze wstrwiożerczych zgraj! Rozpali cały kraj!